Wielki dzień w życiu Ewy Chodakowskiej. Taką kreację wybrała na ślub. Ewa Chodakowska ma za sobą ważny dzień. Jej ukochana starsza siostra wyszła właśnie za mąż. W sieci trenerka podzieliła się kadrami z ceremonii i przy okazji zdradziła, jaką stylizację wybrała na ślub. Ewa Chodakowska przeżyła ostatnio wyjątkowy moment w gronie najbliższych. Trenerka, znana przede wszystkim z działań zawodowych i motywacyjnych treści w sieci, tym razem uchyliła rąbka prywatności, dzieląc się emocjonalnym wpisem i zdjęciami z rodzinnej uroczystości. Powodem do świętowania był ślub starszej siostry Ewy, Anny Chodakowskiej, która powiedziała tak w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Ceremonia miała wyjątkowy charakter, była intymna, pełna ciepła i świadomej miłości. Goście nie kryli wzruszenia. W weekend moja ukochana siostrzyczka, w wieku pięćdziesięciu sześciu lat, powiedziała tak swojemu mężowi, też Grekowi. Ślub inny niż wszystkie, dojrzały, świadomy, wyczekany. Wypełniony obecnością, spokojem i miłością, która dojrzewała przez lata. Emocje, które unosiły się w kościele i na sali, udzieliły się każdemu z nas, łzy wzruszenia mieszały się z radością, a serca biły jednym rytmem. Anulku, kochajcie się tak zawsze, napisała Chodakowska w mediach społecznościowych. Podwójna radość. Ewa Chodakowska ma za sobą piękny weekend. Uroczystość miała dodatkowy wymiar, tego samego dnia rodzina świętowała także osiemdziesiąte piąte urodziny ich taty. Dla Ewy było to podwójne przeżycie, które jeszcze bardziej uświadomiło jej, jak ważna jest rodzina i bliskość. Co więcej, ten dzień był dla nas podwójnie wyjątkowy, razem z całą rodziną świętowaliśmy także osiemdziesiąte piąte urodziny naszego tatulka. Trudno ubrać w słowa to szczęście, dwa tak ważne momenty, splecione w jedną, wielką celebrację życia. Jestem przepełniona wdzięcznością za rodzinę, która jest moim największym błogosławieństwem. Wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być. Dziękuję za moją rodzinę, za każdą chwilę, za to, że mogę kochać i być kochaną, dodała. Na udostępnionych zdjęciach widać pannę młodą w prostej, białej sukni i perłowej biżuterii. Ewa postawiła na klasyczną elegancję, czarną sukienkę i choker podkreślający stylizację.